Siemka, moi drodzy, jestem Christian New, a my dzisiaj Games, a my dzisiaj nagrywamy It Lurks, słuchajcie, na pewno patrzę, czy się nagrywa, nagrywa się. Słuchajcie, dzisiaj gramy w It Lurks, grę, którą, no, na Robloxie, ale to jest horrorek, który, który ma troszeczkę chapterów. Nie wiem, czy go przejdziemy, ale będzie kolejna seria. Dużo jest serii na tym kanale. Wierzę, że chociaż to Five Nights at Candy's trzy przejdziemy i już będziemy mieli to z głowy. Em, ale teraz rozpoczynamy też nową serię, bo chcę, żeby bardzo ciekawy był ten kanał, żeby było co każdy odcinek coś nowego, żebyście się nie nudzili, że to to samo cały czas kół, kółko to samo. No a my teraz lecimy z It Lurks. Zobaczcie. Ta gra ma pięć chapterów, naprawdę. Yy, I <laughs> tam widzicie, a my najpierw zaczynamy chapter jeden, na którym jest chyba drzwi e, otwarte w czarną nicość. Ale będzie ciężko. Dobra, okej. Okay. Halo? Okej. Okej, jesteśmy. Jesteśmy. O, tam jest. Okej. Okay. Um. O. O, mogę otworzyć i zamknąć szafę. Okej, to już jest fajne. Mogę wyłączyć światło i włączyć, ale to na razie zostawmy otwarte. <laughs> Moja nazwa? Grim. Okej, to chyba... Nie wiem kto to, dobra. Tutaj jeszcze jakieś drzwi, a to są do łazienki. Zgaśmy, bo ciemnie się palą. Dobra. O! Okej. O, mogę... Get out of my room, please. Czemu on do nas się tak dziwnie zwraca? No się fajnie do niego przychodzimy. Dobra, żegnam. Żegnam. Pa, pa. Dziękuję. Bo zamknijmy swoje drzwi do pokoju, bo wolę tak. Okej. O, możemy biegać w ogóle na shifcie. Okej. dziewiąta czterdzieści dziewięć. Jest telefon i ten telewizor. Porozmawiajmy z nim. Kto to jest? A, tata. I'm going out to buy some groceries. Aha. Make sure you go to bed. O dwudziestej drugiej. Pój- że idziemy, pójdziemy, że pójdź spać o... O, idź tam. O, jeszcze go nie zobaczymy. O, tam jeszcze, o, tam jeszcze idzie. A, idzie jeszcze. I'm, it's locked. Tata zamknął sobie. O dwudziestej drugiej idziemy spać. O kurde, musimy prze przejrzeć na razie ten. Cały ten, yy, żeby się dowiedzieć, jak to wygląda wszystko. Okej.
Chyba w tych szafkach nic nie będzie. No chyba, że będzie jakiś easter egg. Ale tym na razie się nie zajmujemy. Dobra, mamy jeszcze pięć minut. No, ogólnie. O, mama dad. Mom and dad. Okay. Te szafy niepotrzebnie można otworzyć. Coś będzie na rzeczy. Okej. O kurde, ale fajnie mają. Przy, przy, w pokoju mają drzwi do łazienki. Naprawdę, to jest tak blisko. Zazdroszczę. A, dwudziesta druga. Ale jeszcze czekaj, czekaj, czekaj. A. Into the basement, to jest piwnica, słuchajcie. Nie chcę, żeby mnie coś wystraszyło, idziemy spać. To jest creepy. Dobranoc. Zamknij to. Zamknij to. Dobra, idziemy spać. Okej, idziemy spać. Okej. Czy jest nie... What's that noise? Wiecie? Jest... Boję się. Jesteśmy sami. Tutaj sami jesteśmy, słuchajcie. Która jest godzina? dwudziesta trzecia dwanaście. My, słuchajcie, spaliśmy godzinę dwanaście minut. <laughs> To są odgłosy z piwnicy. Jest klucz! Okej, do tej piwnicy chyba. E, może ja sobie pójdę? O, chapter jeden. Exploration. Eksploracja. Czyli zwiedzanie. No. Nie wiem, kiedy się pojawi na moim kanale jakiś yy, opuszczony dom. Jak będę miał czas. <laughs> Już dawno, dawno temu. It's like a machine of some sort. Boję się, że to się poruszy. Manekin. Manekin! Co to jest? Looks like this.
Okej. No nie no! Czemu? Czemu? Mogę się wrócić? Mogę się wrócić, ale idź o to. Manekin. Nie, na pewno coś wyskoczy. To nie ma szans. Nie ma szans, że coś nic nie wyskoczy, no. Ej, tam są drzwi, dobra. Ej, tam są jakieś pokoje. O kur... Cze? Blade. O, o, to był nasz sen. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Ale okej. Bra... No, brata nie ma. Mam? Mam. Dead. Tato. Jest dwudziesta. Green? Czy brata? dwudziesta trzecia pięćdziesiąt jeden, zaraz dwunasta w nocy i nowy dzień. Select I don't have the keys. Nadal nie mamy kluczy. Może znajdziemy. O, jest mój tata. dwudziesta czwarta. Okej. Czy tutaj coś będzie w tej... Okej. Ja idę spać. Nie, to nie ma. Zamknąłem drzwi. Nie zamknąłem drzwi! Dziwnie tak się spać. O, widać mnie. Widać, co tam jest. Okej. To otwarte drzwi. Raczej nie ma nadal bra- brata. Czemu do piwnicy mogłeś sobie do łazienki iść? Czym, czym ty w ogóle jesteś druga w nocy? This is not a test.
To nie jest test. Usiądź. Emergency in one minute from the start. Area to your house. Cover windows with objects. Yy, mamy zakryć yy, okno. Albo wejdzie do ciebie. Yy, nie kontaktuj się z kimś, yy, kto tam stoi. Twoja yy, rodzina zaginęła gdzieś coś. Okej, że rodziny naszej nie ma w ogóle, zaginęła i musimy zakryć okna, żeby... Bo tutaj może coś do nas przyjść. Już nie ufali chyba. Turn off a lights. Dobra, wyłączam wszystkie światła. Żeby nie było... Father! Nie! Nie ufajmy! Nie! Tam mówili, że chyba, że żeby mamy nie ufać. Dobra, szybko. Cover Windows? Mo możemy... Nie możemy w ogóle... Zakryć. Widzieliście to? Widzieliście to? Jeszcze jest pokój yy, w pokoju naszym. Jeszcze w naszym pokoju. O! Maybe I can sleep. Tak, pójdź spać, bardzo dobry pomysł. Idź spać. <laughs> O kurde, widzieliście, to przebiegło. To przebiegło. Dobrze, dobrze, że nie, nie ufaliśmy. O kurde. To było, to było na serio creepy. Chapter dwa. Death. Chodźcie, zobaczymy, co jest w tym chapterze drugim. Chociaż... Nie wiem.
Naprawdę? Okej, pójdź, przejdźmy się tam. Nie lubię takich komentarzy, to jest creepy, no. No jak można? Dobra, nieważne, nieważne, idźmy tam, idźmy tam. Co my tu kurczę? Będziemy się tutaj... Okej. It's locked. Okay. Ciężko ty. To chyba na nas czeka. A, on sobie idzie? No tak. On się boi światła. Okej. Czyli nasz potworix się boi światła. Ciekawe. Yy, ja wiem. Ja wiem, co jest ukryte w piwnicy. Czy coś jest? Could they be looking for me? Dobra. Okej. A tu jest co? Aha, to jest po prostu. Nie, wiesz, wiesz co, tam nie idźmy, tam nie idźmy. Pójdźmy tylko tędy i zaraz skończymy. Ślepy zaułek. Nienawidzę tego. W horrorach. Szczególnie w horrorach. No a co tam, pójdźmy za potworem. Nie ma tego potwora, co jest? Okej. Nie, ja biegnę. A! Ja pierdykam! Uciekaj, uciekaj stąd, to szybko! Nie, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie lajka i subka, bo ja nie jestem... Ja nie, nie chcę, ja nie chcę. Do widzenia. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Kolejny odcinek z It Lurks może za dwa lata. Zobaczymy. Najdłużej, no za dwa lata. Najkrócej. No i co? Narka. Na, pe na pewno będziemy kontynuować tą serię. Siema.